Mam nadzieję, że osiągnęliśmy pewien kompromis w zakresie zmiany jakości życia, bo przede wszystkim mieszkańcom chodzi o to, żeby jakość życia na ulicy Kamiennej i sąsiednich ulicach była wyższa, aby ruch pojazdów, który ma miejsce w chwili obecnej, nie zagrażał życiu i bezpieczeństwu. Oczywiście e, takie ryzyko występuje wszędzie, natomiast y, naprawdę chcielibyśmy w drodze e, pewnego porozumienia z mieszkańcami ograniczyć uciążliwość tego ruchu. W związku z tym podjąłem decyzję, że w przyszłym tygodniu zmienimy organizację ruchu na ulicy Kamiennej. Polegać to będzie na ograniczeniu maksymalnej nośności pojazdów, które mo- będą mogły się poruszać ulicą Kamienną do trzech i pół tony i wprowadzimy ograniczenie polegające na wprowadzeniu znaku teren zamieszkania, co skutkować będzie również ograniczeniem prędkości. To jest jedna sprawa. W dniu dzisiejszym naczelnik Wydziału Gospodarki Komunalnej w sposób podczas wizji lokalnej razem z mieszkańcami ustali usytuowanie tak zwanych pachołków. To są słupki, które będą ułatwiały, wymuszały ograniczenie prędkości, a jednocześnie będą umożliwiały włączenie się mieszkańcom do ruchu. Są to rozwiązania kompromisowe, gdyż mieszkańcy postulowali wprowadzenie zakazu ruchu na ulicy, co oczywiście miałoby swoje skutki, powiedziałbym, negatywne dla całego układu komunikacyjnego naszego miasta, szczególnie obciążonego w związku z prowadzonym remontem Alei Legionów. Niestety remonty mają to co do siebie, że powodują utrudnienia.